Dzień Wszystkich Świętych już w najbliższą sobotę. Tego dnia w Płocku wprowadzone zostaną zmiany w organizacji ruchu. Największe utrudnienia wystąpią przy cmentarzu komunalnym na ulicy Bielskiej. Od godziny szóstej do dwudziestej ulica będzie zamknięta dla samochodów, z wyjątkiem autobusów, taksówek i osób niepełnosprawnych. W okolicy obowiązywać będzie zakaz zatrzymywania, a przy ulicy Targowej powstanie tymczasowy parking i przystanek autobusowy. Zmiany dotyczą także dróg w okolicy cmentarzy przy Alei Kobylińskiego. Od pierwszego do drugiego listopada zamknięte zostaną odcinki między Łukasiewicza a Topolową oraz jezdnia południowa w kierunku Bielskiej. Wyznaczono objazdy, a dodatkowe miejsca postojowe dostępne będą w rejonie dawnej pływalni Kobylanka i pobliskich parkingach. pierwszego listopada uruchomione zostaną specjalne linie autobusowe od siedemdziesiąt jeden do siedemdziesiąt pięć oraz linia siedemdziesiąt siedem. Przejazdy komunikacją miejską będą tego dnia bezpłatne. Więcej szczegółowych informacji znaleźć można na naszej stronie infoplock t v kropka p l. W Płocku zajdą zmiany w strefie płatnego parkowania. Większość radnych zdecydowała o rozszerzeniu jej obszaru oraz o podwyższeniu opłat. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku kierowcy zapłacą więcej za postój, cztery złote za godzinę zamiast dotychczasowych dwóch. Kolejne godziny to cztery czterdzieści za drugą, cztery osiemdziesiąt za trzecią i cztery za każdą następną. Zmianie ulegnie także tak zwana opłata dzienna z dwunastu złotych do trzydziestu. Znacznie wzrośnie również kara za brak biletu parkingowego z pięćdziesięciu do dwustu złotych, jednak z możliwością zmniejszenia jej do stu złotych pod warunkiem uiszczenia opłaty w przeciągu trzech dni roboczych. Droższy będzie także abonament ogólny, który wyniesie już nie dwieście pięćdziesiąt, a trzysta złotych. Od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku strefa płatnego parkowania powiększy swój obszar. Włączone zostaną ulice Kościuszki, Warszawska, Zacisze oraz Plac Dąbrowskiego. Nadzwyczajne zebranie Rady Nadzorczej Orlenu w Płocku przyniosło istotne decyzje. Z funkcji odwołano trzech członków Rady, w tym jej przewodniczącego Wojciecha Popiołka. Na jego miejsce wybrano Przemysława Ciszaka. Wniosek o dokonanie zmian złożył Skarb Państwa, będący akcjonariuszem spółki. Podczas obrad przegłosowano również uchwałę o wszczęciu postępowania w sprawie dochodzenia roszczeń wobec byłego prezesa Daniela Obajtka. Zastrzeżenia dotyczą między innymi korzystania z majątku spółki w celach prywatnych, a także niewłaściwego nadzoru nad polityką cenową w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Działania te mogły prowadzić do strat poprzez bezzasadne zaniżanie cen hurtowych paliw. Podobna decyzja zapadła wobec byłego członka zarządu Michała Roga. Obrady nadzwyczajnego walnego zgromadzenia zostały odroczone do trzynastego listopada do godziny jedenastej.
Związek Nauczycielstwa Polskiego świętuje stodwudziestolecie działalności. Obchody jubileuszowe w Płocku rozpoczęły się od uroczystości nadania nazwy tajnej organizacji nauczycielskiej dla ronda ulic Przemysłowej i Rudzkich. To symboliczne upamiętnienie osób, które w okresie wojennym miały odwagę nieść kaganek oświaty. Część oficjalna przeniosła się następnie do Teatru Dramatycznego w Płocku. Podczas wydarzenia wyróżniono najbardziej zasłużonych członków związku oraz wręczono odznaczenia. Wśród nagrodzonych znaleźli się pedagodzy z wieloletnim stażem, a także osoby, które szczególnie przyczyniły się do rozwoju środowiska oświatowego.
To jest okazja po pierwsze do tego, abyśmy podziękowali tym, którzy dzisiaj ten związek tworzą, czy będą go tworzyć w przyszłości, za to, że w dalszym ciągu w tym związku są, chcą i są coraz bardziej aktywni, ale także do wspomnienia tego, co, co złożyło się na historię naszej organizacji, ale złożyło się także na historię polskiej edukacji i, i państwa polskiego.
Związek, działający nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset piątego roku, przypomina dziś o swojej misji, obronie godności zawodu i trosce o jakość polskiej edukacji. Młodzieżowa Rada Gminy Bulkowo oficjalnie rozpoczęła działalność. Podczas pierwszej sesji inauguracyjnej nowo wybrani radni złożyli ślubowanie i odebrali zaświadczenia o wyborze. To szansa dla młodych osób na wpływ w życie gminy oraz możliwość reprezentowania swojego pokolenia.
Chodzi o tą zmianę pokoleniową, a chodzi mi też o przyszłość gminy Bulkowo i o przyszłość właśnie tych młodych ludzi, bo za chwilę my będziemy emerytami, to się wydaje dość odległe, wcale tak nie jest, a ci młodzi ludzie zajmą nasze miejsce. I chciałbym, żeby już teraz nasiąkali, żeby im pokazać, jak to działa, żeby wyrobili swoje metody działania, swoje opinie, żeby nam już doradzali, żeby pokazywali nowe ścieżki, których my często nie widzimy.
Podczas sesji inauguracyjnej wybrano prezydium Rady. Funkcję przewodniczącej sprawować będzie Zuzanna Ostrowicka.
Myślę, że bardzo dobry pomysł. Dużo młodzież może teraz wnieść do gminy i fajna inicjatywa ze strony pana wójta. Na pewno chciałabym zrobić coś w kierunku, żeby powstało więcej ścieżek rowerowych, żeby móc bezpiecznie poruszać się między różnymi lokacjami i jakieś miejsce, gdzie młodzież mogłaby się spotykać ze znajomymi po szkole. Myślę, że przy pomocy koleżanek i kolegów jakoś nam się uda to jakoś unieść.
Na zakończenie sesji inauguracyjnej nowo wybrani radni otrzymali gratulacje oraz symboliczne upominki od władz gminy. Gmina Słupno po raz kolejny inwestuje w infrastrukturę. Modernizację dróg czekają tym razem mieszkańców Cekanowa.
Zaczynamy od ulicy Letniej i Konwaliowej, docelowo Rumiankowa i kolejne uliczki przyległe. To jest Osiedle, które od wielu lat jakby jest wpisane w naszą piękną gminę, natomiast nie ma właściwych dróg. Chcielibyśmy to zmienić. Nadszedł czas, żeby też jakby zadbać o to osiedle, tym bardziej, że jest gęsta zabudowa, mają ładną arterię w postaci ulicy Wiejskiej, natomiast te boczne ulice od ulicy Wiejskiej, które się rozwinęły przez ostatnie lata, potrzebują też takiej właściwego, właściwej atencji i zaopiekowania.
Finalizacja pierwszego etapu planowana jest do końca przyszłego roku, natomiast drugi etap, na który gmina stara się pozyskać środki zewnętrzne, ma rozpocząć się również w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym.